Cześć Wam! Gabinet doktora Caligari to nieme dzieło stworzone przez Roberta Wiena w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Zaliczany jest on do jednego z pierwszych dzieł niemieckiego ekspresjonizmu. Film był skierowany do widzów o wyrobionym guście, a przez krytyków został okrzyknięty pierwszym artystycznym filmem. W fabule na prowincji zjawia się hipnotyzer wraz ze swoim medium, który szybko staje się znaną atrakcją. Tymczasem w okolicy zaczynają ginąć ludzie w tajemniczych okolicznościach. Po upływie dekad filmowi temu została zaproponowana interpretacja, jakoby stanowił on odzwierciedlenie zbiorowej nieświadomości społeczeństwa weimarskiego, zwiastującą nadejście totalitaryzmu i władzy Hitlera. Film znajdziecie pod spodem, link pojawi się też tutaj. Zapraszam do subskrybowania kanału, będziecie dzięki temu mogli otrzymywać powiadomienia o nowych premierach. Dziękuję i zostawiajcie łapki w górę.